Cześć kochani, dzisiaj jest poniedziałek, witam się z Wami w kolejnym vlogu. To już taka trzecia tygodniówka tak naprawdę, bo to vlog z całego tygodnia. Jest poniedziałek, godzina jedenasta dwadzieścia pięć. Słuchajcie, ja właśnie wróciłam ze szkoły, bo miałam do dziesiątej pięćdziesiąt zajęcia, miałam na siódmą. Jak zwykle się nie wyspałam, bo spałam dzisiaj chyba tylko pięć godzin i było ciężko, bo poprawiałam niemiecki i teoretycznie poprawiłam, ale nie do końca. W ogóle dzisiaj też pani z angielskiego oddała maturę rozszerzoną próbną i naprawdę z angielskiego poszło mi dobrze, jestem jakby zadowolona, bo w ogóle nie spodziewałam się takiego wyniku. E, rozprawkę też bardzo ładnie napisałam, także jestem z siebie mega dumna, naprawdę widzę jakiś taki postęp, więc y, to, to jest na plus dzisiaj, bo mimo, bo jakoś wczoraj miałam taki mega słaby dzień, ale dzisiaj już jest lepiej. E, słuchajcie, mój plan jest taki teraz, że robię sobie jakieś śniadanko. Byłam jeszcze w Carrefourze, kupiłam sobie takie gumy do żucia, takie w sensie rozpuszczalne, w sensie do jedzenia, coś jest w stylu mamby, że to jest Maoam, bo moja siostra ostatnio miała i jej nie smakowały, mi oddała i są przepyszne. I mój plan jest taki, że mam jutro sprawdzian z matematyki, więc muszę się pouczyć na sprawdzian z matematyki ściągów. Może mi się uda dzisiaj wyjść na, jak-, na jakiś ładny spacer, bo myślałam, że będzie zimno. Dzisiaj ma być jeszcze dziewiętnaście stopni, więc super. Bardzo się cieszę, bo od jutra już ma być chłodniej, bo cztery stopnie, więc trzeba korzystać z pogody. A słuchajcie, w tym tygodniu rekolekcje, chodzę jeszcze tylko jutro do szkoły, środa, czwartek, piątek mam wolne. W środę mam na dziesiątą paznokcie, słuchajcie, więc też Was zabiorę ze sobą, bo te już mają, nie wiem, z dwa miesią-, z miesiąc odrostu. W czwartek nic, w piątek mam, słuchajcie, próbny makijaż na dziewiątą piętnaście znowu, pokażę Wam. A w niedzielę, słuchajcie, idę jako modelka na szkolenie, też na makijaż, także, yy, ten tydzień też mi się zapowiada dosyć pracowity, także zapraszam Was do oglądania. Jest już osiemnasta i jestem głodna. Przekąszę sobie kisiel, słuchajcie, kupiłam taki. Pierwszy raz będę jadła o smaku jabłkowym. To jest ten taki na szybko, co się robi. I biorę się za naukę ciągów wreszcie. Robię kolejne zamówienie z Shein, z moją kole-, z Shein, z Shein, anyways. Robię kolejne zamówienie z moją koleżanką właśnie. E, w sensie pewnie z dziewczynami ode mnie z klasy, po prostu znowu się tam składamy i zamówiłam parę rzeczy. Jak przyjdą, to Wam pokażę. A tak jak ja teraz mówiłam, zrobię sobie ten kisiel i biorę się za naukę ciągów. Mój starter pack na dzisiaj to jest zeszyt od matmy, taki mój prywatny z domu. A tutaj mamy ten kisiel, Boże, on tak ładnie pachnie, to jest smak jabłkowy, wiecie, to jest taki kwaśny, a mi się znowu chce kwaśnego.
Przed chwilą rozmawiałam z Kubą i powiedział mi właśnie, że jadł tosty z awokado, z pasty awokado z jajkiem. I tak mi się zachciało, że słuchajcie, sama zrobiłam. Przepiękne są. Tak pięknie pachną, że już jestem głodna, idę je zjeść. Powiedziałam ci, pokazuję sztuczkę. Czas wreszcie zmienić paznokcie ze studniówki i pokażę Wam później nowe. Cześć kochani, słuchajcie, wczoraj się do Was dosyć mało odzywałam, chodzi mi o wtorek oczywiście, e, dlatego że słuchajcie, moje plany zmieniły się totalnie. Jakby poszłam do szkoły tak jak normalnie, napisałam oczywiście sprawdzian z matematyki, ale wiecie co, wiecie co, to było dobrze, dlatego że um, udało mi się poprawić dwa sprawdziany. I jestem przeszczęśliwa, miałam wczoraj tak dobry humor po tym, y, że ja poprawiłam ten sprawdzian, że nawet sobie nie wyobrażacie. No i no niestety wydarzyło się tak, że złamał mi się jeden paznokieć i napisałam do mm, dziewczyny, której miałam jutro, znaczy dzisiaj iść na paznokcie, że mi się złamał i że po prostu chyba potrzebuję więcej czasu na zrobienie go. No i napisała, że ona wtedy nie może i tak dalej. No i mówię, no dobra, e, szkoda. Więc po prostu musiałam wykombinować coś. I poszłam do tego samego salonu, w którym byłam ostatnio, czyli przed studniówką troszeczkę odrostów miałam. Jakoś mi się trzymały w miarę te paznokcie, ale no, ołaj, <laughs> pokażę Wam je tak. Aczkolwiek powiem Wam, że naprawdę mi się podobają. Też są takie naturalne, na końcu jest panterka, coś w moim stylu. Słuchajcie, siedziałam sobie tak, od na czternastą właśnie poszłam na te paznokcie, bo musiałam tam chwilę wyjść wcześniej ze szkoły i wróciłam jakoś o siedemnastej do domku. Później, słuchajcie, ja byłam wczoraj tak zmęczona i ja po prostu zauważyłam, jak szkoła mnie męczy. Ja w ogóle się nie wysypiałam i y, po prostu chodziłam jak zombie w szkole. Dlatego y, jak wróciłam do domu, to była jakaś siedemnasta i słuchajcie, włączyłam sobie Netflixa i tam było takie show, gdzie się piecze ciasta, które wyglądają, nie wiem, jak torebka, burger i tak dalej. Ja to zaczęłam oglądać i po osiemnastej dwadzieścia usnęłam i wstałam dopiero o dwudziestej trzydzieści pięć, bo byłam tak zmęczona, więc, że spałam dwie i pół godziny prawie. Wracam do Was, moi kochani, z herbatką. Zrobiłam sobie takiej zielonej herbatki z chabrem i powiem Wam, że naprawdę pięknie pachnie. Zaparzyłam sobie, więc teraz sobie ją gdzieś tutaj położę. I już Wam mówię, co dalej. I słuchajcie, wstałam o tej dwudziestej trzydzieści i poszłam się umyć i później grałam sobie z Kubą w Fortnite'a troszkę.
I powiem Wam, że tak wyglądał wczorajszy mój cały dzień. Na pewno Wam gdzieś tutaj też wstawię przebitkę z tych paznokci, bo wczoraj też robiłam, dodałam TikToka, więc zapraszam na mojego TikToka, tu Wam się wyświetli. Jeżeli chodzi o dzisiaj, to naprawdę się wyspałam, wstałam jakoś o dziewiątej trzydzieści, więc spałam sobie, jak mój zegarek wskazuje, dziewięć godzin i dwie minutki, bo stwierdziłam, że skoro jest taka piękna pogoda, ja już jestem, jak widzicie, naszykowana, to właśnie zrobiłam już pielęgnację swojej twarzy, założyłam soczewki i teraz mogę już robić make-up. Proszę bardzo, kochani, nie są najpiękniejsze, ale są moje i już próbowałam, są przepyszne. Pasta naprawdę wyszła mi bardzo dobra. I to są, tak jak mówiłam, tosty z awokado. Przepyszne. Odebrałam Kasię ze szkoły. Pasuje mi plecak jeszcze. Będziemy robić sos czosnkowy. Bierzemy jogurt i teraz wlewamy sobie połowę tego do miseczki. Bierzemy czosnek granulowany. Dodajemy też oregano. Jak mamy już taką masę, dodajemy sól i pieprz. Masa wyszła taka. Słuchajcie, kochani, jest prawie dziesiąta w nocy, zaczyna trochę już padać. Ja właśnie wracam od babci, bo byłam. E, robiliśmy pizzę. E, pokażę Wam tam później skrawki. I teraz lecę do domu i słuchajcie, lecę się uczyć. Po moje śniadanko. Kuba już do mnie dzisiaj przyszedł, słuchajcie. Uczymy się matematyki. Jest ciężko. Życzcie mu powodzenia i dużo cierpliwości. Kochani, przyszła nasza pizza, proszę bardzo. Jo!
Ej, ty chciałaś hawajską?
Tak.
O, dobra.
Hi, hi, hi. <laughs> Jo, ale duża jest. Idziemy na spacerek. Jest zimno. Nieprawda.
Daj, to dobra. O.
Patrzcie, nie ma lodów ekipy. Oj, to znaczy tych donatów ekipy. A chciałam sobie zjeść. No i nie ma w Biedronce. Ej, patrzcie, czekolada Raffaello.
Ej, opłaca się.
Raffaello i co? I Ferrero Rocher. Ej, jestem ciekawa, czy to jest dobre.
Ej, patrz to. Ej, patrz to. siedemdziesiąt pięć gram, a ile ma?
Chcesz takiego królika?
A ile ma, czekaj, a ile ma niespodzianka? dwadzieścia gram, ej.
Ogólnie to mam nadzieję, że to jest nieśmieszny żart, bo powiem wam, że odkąd wstałam, to zobaczyłam taki krajobraz przed moim oknem. Dzisiaj znowu wpadło awokado, tym razem nie tost, a na bułeczce i bez jajeczka. I słuchajcie, przetestujemy od razu tą czekoladę. Wezmę sobie kawałeczek, bo ona ma mega dużo kalorii. Ale spróbujemy sobie kawałek tej nowej czekolady. Nie jest to jakieś odkrycie, co prawda. Wygląda ona w środku tak. No, wygląda całkiem ładnie. O proszę. I czy tutaj jest przerwane, tak? Muszę to zrobić dwoma rękami. I'm sorry, guys. Dobra, słuchajcie, pachnie, Boże, tak dobrze pachnie, że aż szok. Dosłownie jak Ferrero Rocher, takie w kuleczkach. No pięknie wygląda też. Więc spróbujemy sobie jeden tafelek. Okej, widzicie? Ej, dobra, jest przepyszna, smakuje dosłownie jak Ferrero Rocher. Jest przepyszna. I warta swojej ceny, co prawda, bo siedem złotych, drogie, ale naprawdę jest mega dobra. Jeżeli zastanawiacie się, jak wygląda mój piątkowy wieczór, to wygląda on dokładnie tak. Siedzę nad funkcjami trygonometrycznymi, nad funkcją wymierną i liczę zadanka, bo mam poprawę w środę i we wtorek z matematyki, także trzymajcie za mnie kciuki. Chyba w to nie wierzę. Jest drugiego kwietnia, sobota godzina. Jakoś rano jest, ósma coś. Słuchajcie, od wczoraj pada. Tak pada śnieg, że jakby nie da się po prostu. Ja nie wiem, to jest pięć sześć centymetrów śniegu, jak nie więcej. Jest tragedia, idzie się fatalnie. Jest mega zimno, nawet ja założyłam rękawiczki, a to do mnie niepodobne.
O godzinie czternastej czterdzieści.
Nie, kochaj mnie. Ale piękność.
Zobaczcie. To jest Raffaello. Będziemy spożywać z Kubą.
I Pepsier Maxier.
Słuchajcie, nagrywamy TikToka do pracy Kuby. It will be interesting, I can tell you. With donuts! Czy ja dobrze wyglądam?
Przepięknie.
Czy lepiej to wziąć pod włosy? Zmęczona jestem, a nie zawiedziona.
Dobra.
Psiami poprą sprint. Ciekawe, czy sprintowa zadziała. <laughs>
Okej. Witajcie moi drodzy, dzisiaj zrobimy challenge kto zje szybciej donata z zawiązanymi oczami i z zawiązanymi rękami, generalnie bez użycia zmysłu wzroku i dotyku.
Nie trzeba.
Tylko muszę wziąć pudełko.
Nie trzeba.
<laughs>
Nie trzeba, Kuba. No ale jak dajesz, to dobra.
Bo lubię tak. Bo lubię zawsze po kłótni, po trzech godzinach jak jakiś fajny argument przyjdzie do głowy.
Ej, serio? Ja mam wtedy takie, ej, mogłam mu tak powiedzieć.
<laughs>
Okej, dzisiaj jest niedziela, słuchajcie, idę teraz do kościółka. A nie umalowałam się dzisiaj, dlatego że, tak jak mówiłam, dzisiaj o szesnastej idę na to szkolenie, na makijaż. Dobra, jest szesnasta dwadzieścia jakoś. Właśnie jadę na ten makijaż, słuchajcie. Jest strasznie zimno. Cześć kochani, witam się z wami już po moim make-upie i ja naprawdę jestem mega zakochana. Słuchajcie, jest przepiękny, naprawdę jest przepiękny. Miałam dzisiaj do tego taką brązową sukienkę, którą zobaczycie tam wcześniej, mm, aczkolwiek już ją zdjęłam, bo było mi troszeczkę niewygodnie. E, teraz mam mój kożuszek i golf, e, ale jest okej, słuchajcie, naprawdę jestem mega zadowolona. Makijaż jest przepiękny. I słuchajcie, pierwszy raz w ogóle mam na sobie brązową kreskę. Jutro kolejny tydzień, więc będzie kolejna tygodniówka. Także jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co sądzicie, jak Wam się podoba ten make-up, bo ja jestem w nim zakochana. I co? Widzimy się w następnym tygodniu.